Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku Rover Mechanic Simulator. Postanowiłem nagrać kolejny odcinek z tej gry, ponieważ komentarze pod poprzednim odcinkiem były całkiem okej, powiedzmy. <laughs> Liczba wyświetleń nie była jakaś szalona, ale generalnie obec-, obecnie wszystkie gry, które nie są Seven Daysem na moim kanale, nie mają szalonej liczby wyświetleń. A wiecie, zależy mi na tym, żeby nie ograniczać się tylko do jednej gry. I nie wiem, czy mieliście okazję coś takiego zaobserwować na kanałach innych twórców, że jeżeli nie zadbali o to, żeby content w grze był w miarę różnorodny, to potem zawsze się to kończyło katastrofą i jak człowiek potem się chciał przestawić na coś innego, to nie za bardzo się dało. E, dobra, dlaczego? Aha, dobra, start new quest, dobra, bo nie mogłem stołu podnieść, ponieważ nowego questu nie mogliśmy zrobić. Zrobimy od nowa te zadania z poprzedniego odcinka, tylko że tym razem jesteśmy już mądrzejsi i wiemy, co jak mamy zrobić. To już będzie teraz dużo łatwiej. Także pozwolę sobie w takim razie szybko tutaj przejść do rzeczy. Wymyśliłem, że nie będę ciąć tego odcinka, czyli na przykład jeśli mamy jakieś rzeczy do zmontowania, zdemonto-, ojć, zdom-, zmontowanie, zdemontowania, to pomyślałem, że będzie ciekawie, jeśli po prostu zrobię sobie taki szybki montaż i przyspieszę troszkę to, ten, te wideo, żeby było to w miarę takie trochę ciekawsze i żebyście przy okazji mogli sobie poobserwować, jak wygląda w ogóle rozgrywka w tej grze, bo jednak było, nie było, <laughs> dziewięćdziesiąt procent zabawy w tej grze to jest oglądanie części, nie? Dobra, jesteśmy mądrzejsi i wiemy już, że w tym, tym, tym pojeździe problem jest z kołem, które jedno z tych kół jest wadliwe, trzeba je ustalić tylko które. I widzicie, mamy znak zapytania na dole po lewej, także musimy teraz zdemontować te części i e, ustalić, zbadać każde koło osobno będzie trzeba, żeby upewnić się, z którym jest kłopot. A, właśnie, zapomniałbym. <laughs> Muzyka. To szybko podbiegniemy jeszcze w takim razie, bo strasznie cicha jest ta gra niestety. To widzę, że autorzy nie, nie przez przypadek wstawili tutaj coś takiego. Zobaczmy. Wolałbym coś elektronicznego i żywszego. Może lepiej to.
Znam ten utwór. To jest ten, to jest Audionautix. Parę razy go używałem nawet w swoich filmach. <laughs> To pokazuje, jak duża skala jest produkcji gry, jeżeli e, używa się darmowej, <laughs> darmowej muzyki. Ale z drugiej strony też nie ma co winić autorów. Muzyka jest kosztownym przedsięwzięciem i jednak trzeba, trzeba mierzyć siły na zamiary. Poza tym muzykę komercyjną zawsze można potem wykupić, nie? Więc po co wydawać pieniądze, kiedy gra jeszcze w ogóle nie jest dostępna, bo przypominam, ona ma mieć premierę dopiero za miesiąc, dwudziestego któregoś stycznia, więc to jeszcze trochę potrwa, zanim ona będzie dostępna publicznie, nie? Dobra, teraz mamy trzydzieści, e, pięćdziesiąt procent szans na to, że któreś z tych kół jest wadliwe, więc sprawdźmy je w takim razie. Jak to się robiło? Trzeba było wejść w warehouse i tutaj wcisnąć analizę. Dobra, analiza, analiza. Wszystkie koła były sprawne. <laughs> Okej, bierzemy się w takim razie za następne i może uda nam się ustalić teraz. Okej, udało się. W takim razie zbadajmy teraz koła, które udało się zdemontować i porównamy teraz ich parametry. Ok, czyli wygląda na to, że to koło jest wadliwe i prawdopodobnie będzie się dało je naprawić. Tutaj mamy stół warsztatowy. Spróbujmy w takim razie wejść w naprawy. O, nie ma. Hmm. Czyszczenie też nie ma. Ciekawe. Czyli co? Eee... Szkoda, że to jest, to jest coś, co, z czym się zgodziła wiela, duża liczba głosów w komentarzach pod poprzednim odcinkiem, że w tej grze brakuje tutoriala, który by przeprowadził nas za rączkę od początku do końca przez jedno zadanie, żebyśmy poznali po prostu mechanikę działania wszystkich maszyn, które tutaj mamy do dyspozycji. Dobra, zróbmy tak, że wyprodukujemy sobie po prostu zapasowe koło i zutylizujemy to stare. O jest, tutaj ono kosztuje dwieście trzydzieści, dwieście osiemdziesiąt trzy pieniądze, tak? I od razu możemy sobie zeskrapować to uszkodzone. O, tu jest, tak? Salvage. Odzyskamy szesnaście pieniędzy z tego. Dobra. Czekamy w takim razie teraz na wydruk.
Bo to drukarka trzy D jest jakby co. Wiecie, tak się zastanawiałem nad tą grą jakiś czas i tak sobie pomyślałem, że wiecie, ja, ja ostatnio mam coś takiego, że czasem przychodzę z pracy. O. <laughs> Przychodzę z pracy i mam taką sytuację, że nie mam mentalnie siły po prostu na nic. Kładę się na kanapie i leżę po prostu i, i nic, nic mnie nie obchodzi, wyłączam telefon i, i niczym się nie przejmuję, nie, nic mi się nie chce. I potrzebuję odpocząć. I w ramach relaksu, na przykład takim jednym z moich najbardziej ulubionych rzeczy jest włączyć sobie na YouTubie film, na telewizorze oglądam YouTube'a wtedy, i włączam sobie film z, z takiego, jest taki kanał bardzo fajny, nazywa się Retro Man Cave. To jest taki angielski kanał, na którym koleś taki koło, nie wiem, czterdziestki, zajmuje się starymi komputerami. I przez ostatnich kilka tygodni, jeśli nie miesięcy, miał taki bardzo fajny projekt, gdzie montował Amigę, komputer Amiga sprzed, wiecie, dwudziestu pięciu lat. Tylko cały myk polegał na tym, że ten komputer był zbudowany ze współczesnych części, czyli wiecie, zabytkowy komputer złożony z współczesnych elementów. Oczywiście nie wszystkie elementy do dziś są produkowane, więc kilka tam chipów musiał odzyskać ze starych Amig, które były tak uszkodzone, że nie dało się już ich naprawić, ale te elementy miały sprawne, nie? Więc w ten sposób udało mu się ten, to, tą rzecz zrobił. zrobić. Co mi się strasznie podobało, to on zrobił taki długi montaż, to miało pięć odcinków, każdy odcinek po trzydzieści minut i po kolei przechodzi przez cały proces budowy tego komputera, bo on, on ten komputer dostał w torebce, wiecie, w częściach. I trzeba było wszystko polutować, poskładać yy, i bardzo długi zrobił montaż, w którym <laughs> widać, jak lutuje wszystkie kondensatory, oporniki, yy, rezystory, kondensatory i tak dalej, wiecie, aż, aż to wszystko się udało złożyć. Potem, wiecie, to wszystko ba- sprawdzał, badał, czyścił i tak dalej. I po prostu jak oczarowany leżałem sobie, zmęczony po całym dniu pracy i gapiłem się w, w telewizor <laughs> i oglądałem, jak koleś to wszystko robi. Bardzo mi się to podobało i z tym mi się ta gra kojarzy właśnie, z czymś takim, z taką pracą bardzo konstruktywną, która może nie jest szczególnie kreatywna, ale pro- prowadzi do bardzo ciekawych rezultatów. I doskonale zrobione. Udało się. Ok, ostatnie tylko ustawienia kamery. Ok, F, tablet i od, o, możemy od, e, odfajkować. O, tego słowa mi zabrakło. Odfajkować zadanie jako zrobione. O, nie zrestartowaliśmy driverów. A jak się restartuje drivery w takim razie? A, szkoda.
Zbyt niski, zbyt niska ocena, zobaczcie, <laughs> żebyśmy mogli to zadanie zrobić. Dobra, robimy w takim razie następne. E, to jest to samo zadanie, co, ten sam pojazd co poprzedni, tylko że tym razem koło, które wymieniliśmy poprzednio, działa dobrze, ale wygląda na to, że pojazd ma inne problemy niż poprzednio zakładaliśmy, ponieważ e, poprzednio rozwiązałeś problem z kołem, e, teraz łożysko e, otrzymało poważne obrażenia, e, co spowodowało zmniejszenie e, z, i tak dalej, dobra. E, Okej, dobra, to robimy w takim razie teraz łożysko. Znowu musimy... To jest trochę głupie, że za każdym razem musimy przenosić ten stół tutaj, chociaż niewykluczone, że na późniejszych etapach gry na przykład będziemy musieli robić jakieś innych rozmiarów łaziki, które nie będą wymagały zastosowania tego stołu i dlatego też może trzeba go teraz nosić. Dobra. Okej, opuszczamy. Wsłuchiwałem się też w muzykę i wydaje mi się, że to nie jest muzyka, której wcześniej ja używałem, ale jest bardzo do niej podobna. Są te same riffy. I się zastanawiam, czy przypadkiem po prostu twórcy muzyki do tej gry nie, nie używali też e, tych samych sampli dźwiękowych na przykład, do, co twórcy muzyki, której ja używałem, co jest uży, użyta tutaj, nie? I to byłoby najlepsze wyjaśnienie. Dobra, teraz jeszcze bardziej żmudna robota od poprzedniej, <laughs> bo tym razem nie dość, że musimy zdemontować koła, to jeszcze musimy zdemontować do tego te łożyska. To jest, wiecie, trochę więcej roboty, ale jak najbardziej do zrobienia. Myślę, że spokojnie dzisiaj zdążymy zrobić jedno i drugie zadanie. Może zdążymy jeszcze trzecie zrobić. Zobaczymy, od, zależnie od poziomu trudności. Ale wiecie, zależało mi na tym, żeby po nauczeniu się wszystkich tych doświadczeń z poprzedniego odcinka zobaczyć, co będzie, jeśli wszystko zrobimy dobrze tym razem. I też e, ciekaw jestem, o co chodzi z tym sterownikiem. Kompletnie muszę przyznać, że zapomniałem o tym, do, o, o doczytaniu tej, tej rzeczy. Gdzie ten sterownik jest w ogóle, jak on działa i, i tak dalej. Może to jest ta płyta główna, może z panelem słonecznym, czy coś w tym stylu? Nie mam zielonego pojęcia, zobaczymy. Ale ja bzdurny jestem dzisiaj. Bzdurny? Durny, nie bzdurny. Coś, coś dzisiaj mi się łatwo przejęzycza. No, w każdym razie, kiedy za- zacząłem zabierać się za to ostatnie koło, sobie uświadomiłem, że trzeba było w połowie roboty sprawdzić, czy przypadkiem już nie natrafiliśmy na to uszkodzone łożysko, bo e, wiecie, jak już mamy połowę tych łożysk zdemontowaną, no to już możemy sprawdzić, bo mamy wtedy pięćdziesiąt procent szans na to, że trafimy na to uszkodzone, a tak to dopiero teraz możemy to zrobić i tracimy trochę czas na tym. Ale no trudno, dla <laughs> nauczymy się przy okazji w ten sposób tego i owego o, o tej grze i poćwiczymy jej działanie. Dobra, szybciutko. Pyk, pyk, pyk. Dobra, już znalazłem uszkodzone łożysko.
A... Dobra, czyli tak, potrzebujemy łożysko oraz osłowy, osłonę B. Nie wiem, czy zauważyliście, taki w ogóle jest myk tutaj, spójrzcie, że tutaj wstawiamy łożysko, nie? I potem na to łożysko zakładamy osłonę. I widzicie, do czego te śruby są wmontowywane. Czekajcie, piątka, montaż to jest dwa, dobra. Załóżmy w takim razie łożysko, widzicie? Teraz na łożysko zakładamy osłonę A, osłonę B raczej, przepraszam. A. I teraz widzicie, tu wkręcamy śruby, widzicie? I teraz pytanie, do czego przykręcane są te śruby? Przez co one przechodzą? Przez łożysko? To jak to łożysko ma się wtedy <laughs> kręcić, obracać, jeżeli przez nie przechodzą te śruby? Widzicie? O, teraz zakładamy tą osłonę. Dziwne to dla mnie jest, naprawdę bardzo, e, bardzo takie nieoczywiste, do czego to się przykręca i tak dalej. Ale no dobra, zakładam, że twórcy gry idą na jakieś tutaj, nazwijmy to skróty, żeby troszkę ułatwić pewne rzeczy i, i, i niepotrzebnie nie komplikować mechaniki gry. Dobra, zauważyłem, jak montowaliśmy pojazd, że... A właśnie, nie wszystkie rzeczy są zbadane. Jakoś tak przewinąłem ten ekran, że, że pominąłem je. Dobra, czyli potrzebujemy tak. Jeszcze raz, dla pewności, żeby nie było, że, że się pomylę znowu. Musimy mieć łożysko oraz osłonę B. Dobra. Osłonę łożyska B, czyli zamawiamy w takim razie te części. E, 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 hmm, hmm, hmm. E, o, to, a potem to. Dobra. I już mamy pierwszy element zrobiony. Szybciutko. Drugi chwilę potrwa, to w tym czasie możemy zezłomować te uszkodzone. E, to. Aż jeden pieniądz dostaliśmy, a z tego dostaniemy dwadzieścia trzy. No dobra, lepsze to niż nic, ale trochę mało. Upewnijmy się jeszcze, co jest do zrobienia przy tym maszynie. Hmm. Nie, nic nie ma więcej do zrobienia. O, patrzcie, tu mamy statystyki w tej grze. Może mamy ile razy śrubki były zdemontowane, części, pozyskane zasoby i tak dalej. Uszkodzone, z, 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 nie zużyte, tylko odzyskane elementy, czy też zezłomowane. O. Dobra, bierzemy się w takim razie z powrotem za montaż. O. I do roboty.
W ogóle dzięki za przypomnienie z poprzedniego odcinka, e, przypomnienie, zwrócenie mi uwagi, bo strasznie się zakręciłem, jeśli chodzi o poprzedni odcinek, że z tymi silnikami, nie? A to była moja nieuwaga jednak, była w, dużo, w, w dużej mierze wynikająca z tego, że nie zwróciłem uwagi na to, że środkowe koła w tym pojeździe nie mają swojego napędu, tylko przednie i tylne koła mają napęd. Widocznie te środkowe są zrobione jako, nie wiem, stabilizujące na przykład. O, dobra. I lecimy dalej. Tak sobie teraz pomyślałem, że trzeba było na samym początku odcinka powiedzieć to na głos, <laughs> bo zapomniałem zupełnie. Nie planuję dłuższej serii z tej gry. Po prostu chciałem sobie przećwiczyć troszkę mechanik z nią związanych, a w związku z tym, że mamy okres świąteczny i tak bardziej leniwie jest, to też nie chciałem za bardzo się angażować w jakieś nowe tytuły, a ten mnie na tyle zaintrygował, że miałem po prostu ochotę troszkę przy nim posiedzieć. Także zobaczymy jeszcze, jak będzie z oglądalnością, bo nie jest tragicznie, ale było za to bardzo dużo pozytywnych komentarzy pod odcinkami, co mnie zmotywowało, żeby pobawić się tą grą jeszcze trochę więcej w ramach YouTube'a, a nie już na przykład we własnym zakresie, nie? Chociaż też muszę przyznać się ze wstydem, że we własnym zakresie się ostatnio strasznie wciągnąłem w Seven Daysa, nie, oj, nie w Seven Daysa, tylko w The Long Dark. O czym zresztą mówiłem ostatni, w ostatnim odcinku <laughs> Seven Daysa, że jakoś tak strasznie relaksacyjnie na mnie działa ta gra i wiecie, ja przez cały ten okres teraz świąteczny wyłączyłem komórkę, no dobra, nie wyłączyłem, ale ona sobie gdzieś tutaj leży w pokoju, w ogóle się nad nią nie zastanawiam, gdzie, gdzie jest, co robi, co jakiś czas tam bipczy tylko i w ogóle się tym nie przejmuję, wiecie, potrzebowałem trochę takiego oderwania się od codzienności, także raz dziennie tylko przez cały ten okres świąteczny zerkałem w komentarze i, i odpisywałem na część komentarzy, na, na, tak, żeby, żeby nie było, że w ogóle do nich nie zaglądam, a tak poza tym starałem się możliwie zrelaksować przez cały okres świąteczny i w związku z tym też było to spowodowane tym, że miałem więcej trochę czasu niż zwykle, nie? I, i mogłem posiedzieć, więc pomyślałem sobie, no nic tak ostatnio mnie nie, nie relaksuje jak jakiś dobry serial albo kiepski, jeśli nie ma dobrego pod ręką i do tego jeszcze dobra gra. I właśnie sobie odpaliłem tego Seven Days i tak dobrze mi się w to grało, że na tym trybie survivalowym przeszedłem większość mapy, w ogóle się nie przejmując niczym. Także no, dużo zrobiłem w tej grze i, i całkiem fajnie, fajnie mi to wychodziło. Dobra, spróbujmy ten sterownik teraz jeszcze zmajstrować. Ciekaw jestem, jak, o co z tym chodzi. Gdzie, gdzie on jest? E, dobra. Aha, nie możemy zdemontować panelu słonecznego. Czemu nie możemy panelu słonecznego zdemontować? Tak jakby... Ojejku, nie mówcie, że trzeba rozmontować cały pojazd, żeby panel słoneczny zdjąć.
Wow. Dobra. E, spróbujmy tą analizę zrobić. Oj. Dobra, patrzcie, analiza w tym momencie wyświetla nam jakość części i stopień ich uszkodzenia, tych, które zbadaliśmy. Nie? Części, których nie zbadaliśmy, są na biało wyświetlone, a pozostałe są na, na żółto i na czarno. Dobra, e, nie będę się już bawić w ten sterownik. E, e, zobaczmy. Chyba wydaje mi się, że wszystko zrobiliśmy. Zobaczmy, co się stanie, jeśli zaakceptujemy zadanie. A, znowu sterowników nie zrestartowaliśmy. <laughs> Nie mam zielonego pojęcia, jak to, jak to jest. Moim zdaniem do każdego z tych pojazdów powinna być dołączona instrukcja, żebyśmy mogli sobie poczytać, co jak się robi, nie? I żeby można było sobie przewertować informacje, gdzie jest sterownik, jak się to resetuje i tak dalej. Dobra, czas na większą zabawkę. Jak już yy, wiesz, Rockbook i Mobility System. Dobra, spróbujmy w takim razie. Czyli tak, ten pojazd ma, pro, pro, miał wcześniej badany silnik, tak? Aha, był już wcześniej badany i wygląda na to, że silnik w e, actuator, to actuator to jest jakiś tam mechanizm od koła. Kole potrzebuje być naprawione. Tylko nie pamiętam, który to był. Ok, czyli tym razem musimy naprawić większy pojazd, który ma w jednym z kół uszkodzony silnik. W takim razie musimy przyjrzeć się temu tematowi. Pyk. Jak ten sterownik może działać? Ciekaw jestem, czy to też jest pod panelem słonecznym, czy gdzie? Bo to, to jest jedyne, co mi przychodzi do głowy, nie? Że, że pod panelem słonecznym jest sterownik i że, że trzeba byłoby też to badziewie zdemontować, ale to by musiało być masa roboty. Ej. No nie, ewidentnie musimy na tym postawić. To dlaczego? Aha, dobra, musiałem niżej, posta- niżej nad stołem to położyć, z- zawiesić, żeby dało się puścić. Okej, dobrze wiedzieć, że tak to działa. O kurczę, jaki ty duży jesteś. Wygląda trochę jak Curiosity, jeśli się nie mylę. No dobra, bierzmy się w takim razie do demontażu, tak? Bo to... Tak, silnik w jednym z kół. Bo tu wygląda to, że w każdym kole jest osobny silnik. E...
Hmm. Miejmy nadzieję. O nie, jeszcze więcej śrub. <laughs> Okej, wiecie co? O ile w The Long Dark czy Seven Daysie takie rzeczy jak zabawy z lootingiem strasznie mi się podobają i bardzo, bardzo je lubię, bo jest to trochę wkręcające, to jednak proces jaki, zadań, jaki się wykonuje, jest bardziej skomplikowany, a w związku z tym taki troszkę bardziej jednak pobudza wyobraźnię. Tutaj te czynności są strasznie powtarzalne i sprawia to, że na pewnym etapie robi się to trochę nudne, jak tych kół trzeba identycznych zdemontować tak dużo, nie? Jeszcze, jeszcze rozumiem, żeby w tej grze była jakaś mechanika, która by zmuszała nas do jakiegoś kreatywnego myślenia. Zobaczcie, że my tu jesteśmy bardzo za rączkę prowadzeni i tak naprawdę jedyną trudnością jest to, żeby pamiętać, co jest właściwie do zrobienia. Okej, tak jak poprzednio, sprawdźmy sobie te pozostałe elementy, żeby upewnić się, który z nich jest uszkodzony, a który nie, bo mamy w tym momencie szansę pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, że któryś z nich jest teraz. O, widzicie, udało się. Jest silnik R E dwadzieścia pięć uszkodzony i to ten musimy wymienić, czyli pozostałe koła możemy założyć, że są sprawne. E, tylko sprawdźmy, czy da się go naprawić. Da się naprawić. Okej. Okej. Oho, czyli jeszcze teraz musimy rozmontować cały ten komponent. Jasny gwint, ale oni to wymyśli-, <laughs> wymyślali. Czyli musimy teraz sam silnik rozebrać, jak widzicie. I musimy sprawdzić, co z nim jest nie tak. E, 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 tylko... Aha, czy... Dobra. Czyli tak samo jak w trybie, jak w trybie tam przy samochodzie, też możemy tu montować, demontować i tak dalej. Dobra, czy możemy tutaj... Co musimy zrobić, żeby to rozmontować? A, jest, dobra. Pyk. No. Się zastanawiam, jak bardzo szczegółowo jest to rozwiązane i ile z tych elementów faktycznie musimy wymienić, wyjąć i tak dalej. Czy, czy na przykład na czym ta sama naprawa polega? To też to mam na myśli. Czy nie możemy na przykład wymienić całego silnika, czy może jakiś konkretny komponent, element? Jak oni to rozwiązali tutaj? Zaraz zobaczymy. A?
Swoją drogą, jak, też pytanie, jak wiernie odtworzony jest ten proces naprawy tych pojazdów tutaj? Dobra. Nic do naprawy. Okej. Aha, to jest ten silnik. Dobra. I co my teraz możemy zrobić? Czy możemy jakoś teraz w tym menu przejrzeć te elementy, które są wadliwe? Tak, patrzcie, widzicie, szczotki elektryczne są uszkodzone. Czyli niewykluczone, że tylko te szczotki musimy teraz kupić nowe. I może wystarczy tyle, żeby naprawić to urządzenie. Zobaczmy, czy tu mamy te szczotki. A są, patrzcie. E, tak? Czy więcej ich potrzeba? Zobaczmy jeszcze szybciutko. Nie, tylko, tylko tak jest. Ok. Gdzie one tu były? E, no, szczotki. O, jedna i druga. Czemu? E, hmm. Tak jakbym... A, uuu, mamy w portfelu dwieście pięćdziesiąt pięć erów, a to kosztuje czterysta siedemdziesiąt jeden, dlatego nie możemy szczotek. Hmm. Hmm. A to, to jest warte osiem erów. Tylko mi nie mówcie, że utknęliśmy jakoś. <clears throat> Strasznie to dziwne. Hmm. Okej, jestem z powrotem i powiem wam, że nic nie wymyśliłem. <laughs> Utknąłem totalnie. Otóż tutaj jest coś takiego jak sety, nie? I tutaj mamy ten silnik R E dwadzieścia pięć, tylko on kosztuje dwa tysiące sześćset trzynaście erów, a my nie mamy aż tylu erów, więc musimy kupić części, nie? I te części są, tylko one są strasznie drogie, czterysta siedemdziesiąt jeden erów. My mamy na, portfe- na koncie dwieście pięćdziesiąt pięć, jeśli zeskrapujemy te uszkodzone szczotki, to trzydzieści jeden dostaniemy, także no nie urządza nas to za bardzo, nie? I tak nie za bardzo rozumiem, jak mamy rozwiązać ten problem. Nie widzę tutaj żadnego innego wyjścia. E, Zacząłem przeglądać sobie tutaj te menu wszelkie i wygląda na to, że nie wiem, może przyczyną tego, że nie mamy kosztów e, resources, tak jakbyśmy mieli mieć zagwarantowane sześćset pięćdziesiąt erów. Aha, przewi- nie, to przewidywana nagroda jest, tak? Hmm. Balans sześćset osiemnaście. Kompletnie tego, osiemdziesiąt jeden raczej. Kompletnie tego nie rozumiem, jak to tutaj jest rozwiązane, bo wygląda na to, że nie mamy możliwości zbudować po prostu tych brakujących komponentów przez brak kasy, a kasy nie mamy. E, Też nie wiem dlaczego. <laughs> Tu mamy jakieś drzewko ulepszeń, ale nie mamy żadnych punktów umiejętności, żeby móc sobie w cokolwiek zainwestować. Jeszcze widocznie za wcześnie jest. Także utknąłem. Nie, nie wiem dlaczego, nie wiem gdzie, na czym, co się stało, że to nie działa. Szkoda, kurczę, bo no niestety, to tak to jest, jak się gra w niedokończone gry. Ta gra wychodzi dopiero za miesiąc, więc miejmy nadzieję, że nie będzie totalnej klapy y, twórców gry przez to, że wydali ją trochę za wcześnie. Y, tak było na przykład z Helionem, jedną z moich bardziej ulubionych gier wczesnego dostępu, jakie w ostatnich latach wyszły. Tam był taki właśnie numer, że gra wyszła za wcześnie, y, tak dobrych kilka tygodni, może miesięcy. I, i jak ona wyszła w tym programie wczesnego dostępu, to była koszmarnie niegrywalna i dostała bardzo dużo negatywnych recenzji, a przez to bardzo słabo się zaczęła sprzedawać i no i autorzy już się nie, autorom już się nie udało z tego udźwignąć, nie? I niestety nie było, nie byli w stanie tego naprawić. No trudno. Dobra, mam nadzieję, że ta gra będzie troszkę bardziej dokończona, <laughs> jak już wyjdzie, bo na tym etapie to trochę jest niebezpieczne dla twórców i może się to też dla nich źle odbić. Szkoda. Okej. Mam nadzieję, że odcinek się podobał, że trochę muzyki było, trochę montaży było, także ten, miłego weekendu życzę. Dzisiaj wieczorem będzie live, miejmy nadzieję. <laughs> Jeszcze wrzucę zapowiedź osobną. A do tego czasu bardzo dziękuję za waszą uwagę i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.